Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj pokażę Wam, jak się robi Mob Grinder. Dlaczego Wam to pokażę? Ponieważ dużo ludzi mi się pyta, jak zrobiłam ten Mob Grinder na moim Skyblocku. No więc stwierdziłam, że w sumie to pokażę, bo tłumaczenie to jest takie trochę takie sobie. Więc zrobimy sobie dzień. Jak widzicie, jestem na kreatywnym. A słoneczko sobie zrobimy. Jestem na kreatywnym i w miarę szybko wybuduję ten Mob Grinder. Więc co będzie potrzebne? Będą potrzebne oczywiście kamienie. Te płytki nie są potrzebne, ale po prostu chciałam zaznaczyć jakoś takie miejsce, gdzie będą spadały te stwory. No i woda będzie potrzebna, a potem, żeby wypróbować, będzie potrzebny miecz. Światełko w pewnym momencie też będzie potrzebne, bo będzie dosyć ciemno. A zatem zaczynamy. To. Oznaczymy sobie 4 kratki, na które będą spadały stwory tu z nieba. Dookoła tych kratek zrobimy sobie 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. To całe tutaj musimy zabudować. Ok. Tu sobie jeszcze to położymy. One tutaj będą spadać. My tutaj będziemy stać i tutaj nam będzie lecieć woda. Dobrze, ale musimy stać ciut niżej, więc musimy sobie o tak, tak będziemy stać. Tak, tak. Owca, no gdzie mi tutaj? Tutaj będziemy stać i będziemy tak po nóżkach je rąbać, więc musimy też troszeczkę niżej. O tak, tutaj je będziemy pukać. I z drugiej strony też będziemy pukać mieczykiem. O tak, po nóżkach, tak po nóżkach, jak tą owcę właśnie. Tylko że one będą tutaj sobie, te stwory. Zatem wchodzimy tu z powrotem i będziemy obudowywać to wszystko. I teraz z tej strony.
Dobrze. I jak my będziemy tu stać, to w sumie to nie tylko... O, tutaj się przydadzą też jeszcze półpłytki. O, bo my tak będziemy je tutaj. <clears throat> Dobrze, czyli z drugiej strony. Tutaj też półpłytki. I tutaj z drugiej strony półpłytki. Także jak tutaj wejdziemy, to na wysokości oczu mamy taką dziurę, która jest dokładnie tam, gdzie te płytki 4. Tutaj te półpłytki też są po to, żeby nam tu pająki nie przechodziły tędy. Ok, wjeżdżamy. Czyli tak, tam gdzie jest to miejsce, gdzie spadają stwory, to od tego miejsca raz, dwa, trzy, cztery w tą stronę i raz, dwa, trzy w tą stronę. To jest razem ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj jest ósma. To coś za dużo. Czyli, że tutaj wystarczyło do tej. Razem musi być 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak. Czyli, że jak jest to, te cztery są, to od tych czterech dwa w tą stronę, plus trzeci już taki murek i w tamtą stronę 4. Ok, czyli możemy to sobie zabudować teraz jeszcze raz całe. Dobrze, i teraz tu, i tu, i tu, i tu. Nie tam. I tu. Taki kwadracik. I ten kwadracik, może nie bez tego, budujemy na wysokość nie wiem ilu. Im wyżej, tym mniej będą miały życie, jak będą spadały na dół, ale nie chce mi się budować takiego wysokiego, więc robię na 15. Nie wiem dokładnie na ile. O, tam już jest zrobiony przeze mnie, bo sobie musiałam przypomnieć, jak to się robi. Przypuśćmy, że jest tu 15, nie liczyłam w sumie ile. No i teraz z każdej strony tej dziury, o, na którą mają spadać, takie wybuduję i zaraz się widzimy. Ok, wybudowałam już tą wieżę z dziurą w środku. I teraz będziemy budować na boki. I to jest tak, te dwa to są pierwsze klocki. Drugi, trzeci, Czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. I na dziewiątym stawiamy tutaj murek. I tak robimy tutaj to samo. Ok, i tak robimy z każdej strony, żeby razem było 8 klocków i murek. 2, gdzie jest ten klawisz? 3, 4, 5, 6, 7, 8 i na dziewiątym murek. Nie w tą stronę. I tak z każdej strony. Czyli ja zrobię teraz z tych czterech stron i za chwilę się widzimy. Ok, zrobiłam to. Śmiesznie to wygląda. I teraz musimy zrobić platformy, na których będą się rodziły nasze stwory. To robimy tak. Tutaj stawiamy sobie klocek i tutaj raz, dwa. Ten z dołu możemy wyrzucić. I teraz ej, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wystarczy tutaj tyle. I teraz z tej strony. O. I tutaj jest, tak to wygląda, że jest, tutaj są dwie kratki, raz, dwa. Po to, żeby jak tutaj zrobimy teraz właśnie platformę, na której się rodzi stwór, to jak on nam się tutaj urodzi i tutaj podejdzie do tej krawędzi, może ja usiądę tu na tym, do krawędzi <clears throat> i spadnie tutaj w dół, to już nie będzie mógł wrócić na to, więc będzie musiał być tylko w tym miejscu. A tutaj będzie, sorry, a tutaj będzie leciała woda, która go zepchnie tutaj w dziurę. Boże. Sorry, musiałam się napić. No coś mi siedzi w gardle. No, czyli taką platformę, <clears throat> sorry, taką platformę musimy zrobić z każdej strony. Więc ja się teraz tym zajmę. Tutaj jeszcze zrobimy tak, raz, dwa, raz, Boże, raz, dwa. Jezu, jak to szybko lata.
Ach, niepotrzebnie to rozwaliłam. No, także tutaj będzie i z tej strony będzie następna i tam wszędzie. Także się widzimy, jak zrobię te platformy do końca. Ok, zrobione te platformy są. I teraz będziemy robić ściany. I tak, jak chcemy, żeby nam się spawnowały endermany, to robimy na raz, dwa, trzy i wtedy dopiero przy czwartej jest sufit. A jeżeli nie chcemy, żeby się endermany spawnowały, to musimy o jeden mniej zrobić, na dwa. Więc my chcemy, żeby się spawnowały, więc robimy na 3. Czyli, że teraz wszędzie robimy ściany na 3. Tak dookoła po prostu jak tutaj to idzie. Ściany na 3 i potem będziemy robić sufit, więc widzimy się, jak zrobię ściany. Ok, ściany są zrobione, jak widzicie, wszystkie. Tutaj dziura. Tak to wygląda. No i teraz musimy tutaj porobić sufit wszędzie. A zatem widzimy się, jak zrobię sufit. Ok, sufit jest zrobiony. I teraz jeszcze weźmiemy klocek kamienia. I tutaj widzicie, prześwituje. Może ja wyłączę na chwileczkę, żebyście zobaczyli. Tutaj widzicie, o tak tutaj jest tak strasznie jasno, więc tutaj położymy klocek jeszcze jeden i tu jeszcze jeden. I tak w każdym narożniku. Więc zapalę teraz świeczkę jeszcze, żebyśmy widzieli, co się dzieje. I tak, o właśnie, ej, nie tutaj. Tutaj i tutaj. No nie wiem, dlaczego jest tak jasno i nie wiem, czy to ma wpływ jakikolwiek, ale nie podoba mi się to, że jest tak jasno, więc dlatego tutaj nie było tego widać, ale zrobiłam. Teraz bierzemy wodę i tutaj na dno każdego takiego rowka wlewamy tu raz i na drugi klocek dwa. Także to sobie tak ładnie płynie, o widzicie dotąd. I tak w każdym raz i dwa. Także jak tutaj wpadnie, co wrzucimy tutaj na przykład ten klocek. Q. O, to widzicie, on sobie tutaj płynie i tak jak spłynie, jak wpadnie jakiś stwór, to też tak będzie płynął i prosto do dziury. Dobra.
Raz i dwa. I raz i dwa. Także on tutaj wleci i nie będzie, przez to, że są dwa klocki tutaj, to nie będzie mógł wyjść. Dobrze. To zabieramy naszą, zrobimy sobie tutaj wyjście. O, jest nawet ciemno. Zabieramy naszą świeczkę. Wyjdziemy na powierzchnię. Aha, to teraz nie wyrzuciłam klocek. Dobra, mamy tutaj nowy. Zabudujemy to z powrotem i polecimy na dół, bo to już jest Mob Grinder zrobiony. O, co tam się dzieje? Dobrze, że jesteśmy bezpieczni. Tak, i teraz tutaj musimy to dokończyć. Zrobimy jeszcze dzień tymczasem, żeby nam jaśniej troszkę było. Więc tak, tutaj będą wypływać te nasze itemki, a tutaj musimy wlać wodę jeszcze przy murku. Raz i dwa. To było nam niepotrzebne. Za daleko aż. Dobrze, to tutaj o tak zrobimy. No i tutaj zabudujemy jeszcze to. Wodę już wlaliśmy. To zabudujemy. I tutaj zabudujemy również. I mamy Mob Grinder gotowy. O, i nasz klocek się też znalazł. I tak podchodzimy tutaj i hops, jest nasz klocek. Jesteśmy na poziomie trudnym, więc zaraz się powinny zespawnować stwory, które będziemy tutaj bić po nóżkach. No hopsia, hopsia, spawnujcie się. Wszystko jest przygotowane. Tymczasem sobie możemy pójść. Aha, i wtedy jak na przykład będą tutaj itemki nam spływały i się zahaczą o to tutaj, to wtedy musimy to zbić niestety. I wtedy one przypłyną do nas bliżej. A jak jest tak zasłonięte tutaj, to wtedy pająki nam nie wyjdą tutaj tędy, bo pająki potrafią, gdyby tego tutaj nie było, to pająki by nam tu wyłaziły. No i spawnować się, co to jest, co to jest. Może zróbmy noc. Noc późna jest. Możemy iść zobaczyć tymczasem do tego drugiego, co tam się dzieje.
I mam nadzieję, że jak wrócimy do tamtego, to będzie działał ładnie. Nic nie widać. Za daleko chyba byłam od tego wszystkiego. Dobrze, polecimy sobie. Zobaczymy, czy coś tu się w ogóle dzieje. No, nie za bardzo. Hej, nie tym. Tym. Nie za bardzo. A to dlaczegoż? Co my jesteśmy? Mamy poziom trudny. Creative. Zrobimy na chwilę survival. To pewnie nam się zespawnują od razu i zaraz mnie zjedzą. Na pewno, jak znam siebie, to tak będzie. No dobra, zobaczmy. O, już widzicie, jest coś. Jest pajączek i możemy go tutaj smyk, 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 smyk. I expa dostaliśmy. I teraz poczekamy, na pewno jakieś następne się tutaj też zespawnują. Troszkę wolno to jest na tej moim skyblocku, jakoś tak dużo szybciej się spawnują. Nie wiem, już parę razy próbowałam na Creative i tak jakoś mi się bardzo wolno wtedy spawnują. Dobra, zróbmy dzień. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Aj, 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 bolicie. Zobaczymy, czy tam coś się dzieje. Tak będziemy biegać od mob grindera do mob grindera. Nic. Tin, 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 tin. Ale jak widzicie, Eddie szaleje.
O, jak słychać, coś tutaj jest. Także teraz możemy tutaj zbić po nóżkach. Po nóżkach dajemy. Tutaj jest nisko, dlatego dosyć długo trzeba, one mają swoje życie, chyba prawie całe. Także trzeba je tam pukać dosyć długo, żeby... Ale jak widzicie, narodziło się ich mnóstwo. I teraz jak z tej strony pójdziemy, to itemki są tutaj. Podchodzimy blisko i spływają nam. Ok, czyli jak widzicie, to działa. Tutaj się próbują wydostać przez ściany nawet. Działa sobie. Można tutaj expa dorobić i itemki mieć i one nas nie zabijają wtedy. Dobrze, czyli zrobione. Polecam się na przyszłość. Jeżeli chcecie takie właśnie poradniki, to napiszcie w komentarzach, to jak będę coś umiała zrobić, to oczywiście chętnie zrobię poradnik, jak to robić. To jest też taka ładna rzeźba, tak w terenie. <laughs> Dobra. Także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy robić coś takiego, jak robić to, co chcecie następne mieć. I polecam się na przyszłość. Oglądajcie oczywiście wszystkie moje serie. Odwiedzajcie stronę facebookową i lajkujcie i subskrybujcie. No to pa, pa. Tymczasem.